Wspinaczka na kolejne drzewo. I to będzie drzewo liściaste. Początek tutaj był dość ciężki, ale nie był jakoś bardzo super ciężki, ale to jest dość wysokie drzewo, bo one ma plus minus 20 metrów. No i właśnie na dole gruby pień i to był trochę problem, ale nieduży, już udało mi się pokonać ten fragment i już będzie... No nie, nie będzie właśnie łatwiej. Chyba będzie trudniej, na samej górze będzie trudniej. Teraz właśnie jestem w środkowej części tego drzewa i ona była naprawdę łatwa, ale była jedna trudność, bo to drzewo strasznie się sypało, z niego jakiś mech czy co to jest, nie mam pojęcia i to bardzo utrudniało chwyt, jakiś niepewny był taki dla mnie. No i cięcie, i już jestem tutaj bardziej bliżej korony, choć to jeszcze nie jest ta część, gdzie jest korona. I tu właśnie te drzewo niby było łatwe, ale po prostu ten mech strasznie to utrudniał. Tak mi się ręka ślizgała, że po prostu normalnie się bałem, że mi zaraz ręka z tego zjedzie. Pierwszy raz aż tak trafiłem, żeby aż tak było ślisko, bo zazwyczaj jest ten mech, ale on nie jest aż tak, on tak sypki jakby, a tu się sypał strasznie. No i to już jest prawie sama góra. No i już tu wchodzę ostatnie metry. Widoków za ładnych nie było, bo w tym parku jest dużo takich 20-metrowych drzew, a nawet wyższych, ale było spoko, fajnie. Dobra, wyżej się nie da. To jest jakieś 20 metrów na oko. Fajnie. Buja się tu. Było ciężko, bo to drzewo się sypie strasznie. A teraz już będę stąd schodził. No i schodzenie będzie w kolejnym filmie. I w tamtym filmie, co się tak wybił, to też już jest schodzenie. Ja mówiłem już wielokrotnie, że ono już jest na TikToku, ale nikt tego nie zauważył, nawet jest podpisane. Jak sobie zjeździecie kawałek niżej, to znajdziecie na pewno. I możecie wbić na mojego YouTube'a, który wyświetla się teraz na ekranie.